Witajcie, witajcie po raz drugi Ultimate Fishing Simulator dwa, oczywiście demo. No i, i co? I ostatnio był spławiczek, fajne ryby na spławik, także dzisiaj, dzisiaj idziemy dalej tutaj, kawałeczek dalej i pobawimy się troszeczkę spinningiem, moi drodzy. Zobaczmy, jak tutaj to wygląda w tej grze po tych update'ach. Wiem tyle, że jak jest na zielono ta, ten nasz wskaźnik, to dobrze prowadzimy przynętę na pewno. Zobaczymy, czy uda nam się coś tutaj złowić w ogóle. O, jest ryba. Dobra, coś mamy. Pierwsza zdobycz. Tada! <laughs> Pierwsza ryba w pierwszym rzucie, także zapowiada się dobrze. Nawet bym powiedział bardzo dobrze. Dobra, zobaczmy tutaj. Tak wzdłuż brzegu może jakiś okoń uderzy. Na obrotóweczkę. Jest, dobra, coś siadło. U, to jakiś walczak siadł. Spróbujmy go wyhaczyć. Dajcie znać, dajcie znać, jak wam się podoba, pamiętajcie, kto ogląda pierwszy raz na kanale, przypadkiem się tu dostał, albo gdzieś tam z polecenia, nie wiadomo. Jeżeli materiał się podoba, no to wiecie co robić. Zostawcie te pierdoły typu e, łapka w górę, subskrypcję, jeżeli uważacie, że warto. No i zapraszam jak najczęściej do posiedzenia, do oglądania odcinków z rybek, zarówno z gier, jak i w normalnych rybek. No jak wy oglądacie ten odcinek, no to kto śledzi, to wie, że siedzę w Szwecji obecnie. Także mam dla was odcinki, a, a ja sobie odpoczywam. A tu sumika dorwaliśmy. O skubańca. trzy kilogramy, trzykilogramowy sumik. No, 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 no. Gałami przewraca, udaje, że nie wie, co się dzieje w ogóle, skąd on się tu wziął. Nie, no sprzedajemy go. Sumików to nie wypuszczamy. Dobra, wziął tutaj, rzucamy sobie tak dalej w takim razie. Wzdłuż brzegu.
Spod pomostu. W poprzednim odcinku kto, kto był, no to atakowały nas tam ryby na pomoście, więc zobaczymy. Może ten drapieżny okoń wyskoczy za obrotówką. E, nie udało się. Ale jakieś branko delikatne było, więc zaraz powtórzymy rzut. Dobra, powtórzmy tam pod ten pomościk. O, narobił tam. A, siadło. Siadło coś. Cały czas próbuję rozkminić, jak tu dobrze zacinać te ryby, bo to nie idzie mi. Raz się wetnie, raz nie. Kolejny. Nie no, zjadamy wszystko, tam bierzemy na kotleciki. No na spławik tak nie siadały jak tutaj na ten spinning. Chyba że tu po prostu dobra miejscóweczka jest. No dobra, siadło. Ale to jakiś maluszek, nawet nie walczy. Dobra, co my tu mamy? Jest okoń. Oj, to taki dwadzieścia cztery centymetry, to taki w mojej, kurde, mój rozmiar. Ale że on masz pół kilo, no to nieźle. To taki, kurde, najedzony ołowiu, chyba razem z tą blachą go ważyli. Dobra, tu ostatnio łowiliśmy. W poprzednim odcinku na spławiczek. Zobaczmy, czy, czy da radę coś tutaj na spinning dorwać. Bo tutaj ładne sztuki się działy.
Siadło. Przy samym tym zaatakował. Uuu, siedem kilo. siedem kilo. No niefortunnie tutaj przy tym słupku, ale pięknie uderzył. Troszeczkę się przyfarciło, bo walnął jak w Fishing Planet pod samymi nogami. Także bez walki go od razu wyciągnąłem. Dobra, to jak tu takie rzeczy siedzą, spróbujmy w takim razie jeszcze raz coś dorwać. Teraz może weźmie tak, żeby walka była, nie? Nie, nie tym razem. Zobaczymy, czy będzie ten atak z podwodnej kamery na spinning, jak to wygląda. Zaatakuje? Nie, przepłynął. No masz tu. Zobacz. Masz, am. <laughs> Dobra, ale tutaj pływa. Zobaczmy. Pod nos mu rzucimy, nie? Tak prawie pod nos. Musiałby mieć nos jak Pinokio, żeby to pod nos było do niego. O! Nie. Nie, no trudno. No trudno. Spróbujmy raz jeszcze tutaj przy samym brzegu. O! Ale nie. Dobra. To teraz konkretny rzut. Konkretny rzut i mam nadzieję, że po konkretną rybę to będzie rzut.
Dobra, tam coś płynie. Ale niezainteresowane. Uuu. Ale kurde, pięknie przyatakował ten okoń. Malutki, bo malutki, ale aż się przestraszyłem, jak <laughs> zasunął. No trzydzieści centymetrów to nie taki mały, prawie kilogram. No, trochę chyba ten, ta waga zawyżona jest w tej grze. Bo kurde, kilogram to wydaje mi się już kawał ryby jest. No ale może. O, o, kotwiczka chyba się zaczepiła. E, nie w tej grze. Spróbujemy tak, kurde, uderzymy z dna. Hmm? Albo nie uderzymy. O kurde, pięknie. Ale tutaj się wrzuciliśmy koło tego kamienia. Ideolo. No, ale na razie nie zainteresowany zupełnie. Jest, ale znowu zaatakował przy samym tym, już kamera się sama wyłączyła. Znowu tęczak. No szkoda, szkoda, że nie było widać tego ataku, że już za blisko było. No. Pokażcie nam jakiś ładny atak. Ale takiej ładnej ryby. No, tu już się zaraz nam wyłączy i... No nic, no nic, dobra. To co, w tą, w tą stronę atakował nam sum. Zobaczmy, co będzie atakowało tutaj na wprost w takim razie jeszcze.
Chociaż damy tutaj, niech opadnie sobie ta nasza przynęta. U. Już jakieś dziwne rzeczy się pojawiły. Dobra, ciągniemy to. Uuu, uuu. Sypnął. Sypnął nam ładnie. Ulala. Ulala, dobra. Walczymy z tym draniem. No, nie, łatwo się nie podda. No, ale chyba go wyszarpiemy go tak jak poprzednim razem na spławik. Tak tym razem na spinning zrobimy. Nie widzę tu innej opcji. No tak nie bardzo na razie chce się dać. No, musimy go troszeczkę bardziej podmęczyć. No, patrzcie. Dobra, spróbujmy już. Chyba wystarczająco czasu mu daliśmy na zmęczenie.
Ta żyłka cały czas jest na czerwono, nie podoba mi się to. No ale trudno, szarpiemy. Uda się albo się nie uda. Nie będziemy tu cały dzień z nim walczyć. No niestety nie dali nam możliwości tutaj zmiany w ogóle sprzętu, więc łowimy na to, co dostaliśmy od producenta gry. No jak weźmie takie siedem kilo, no to może być, może być krucho przy tym sprzęcie. Zobaczcie, szarpiemy, szarpiemy, on dalej tam trzydzieści siedem metrów i niewzruszony w ogóle na to. trzydzieści osiem wcale się nie, nie zamierza tutaj w naszym kierunku udać. trzydzieści cztery, dobra, no jest trochę lepiej. dwadzieścia osiem, dobra, chyba się zmęczył, także powinno być lepiej. No dwadzieścia pięć, nie, niewiele lepiej jest. Ale już go dwanaście metrów podholowaliśmy, nie? Także chociaż tyle dobrego. No, mamy sześć metrów. To już jest nasz. Już, już się zmęczył, już jest nasz. Dobra. Mamy go. pięć kilogramów. No pięknie, pięknie.
Nie, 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 nie opuszczamy. Także wziął nam ze środeczka, dobra, ale mnie jeszcze tu kusi. Cały czas mnie tutaj kusi ta miejscóweczka. Oraz ta, gdzie zaraz pójdziemy jeszcze tam, gdzie łowiliśmy w pierwszym odcinku. To jakiś wariat nam uderzył. <laughs> zero przecinek sześć kilograma. Proszę bardzo. Ja tutaj, nie wiem, sprzedaję te ryby, ale tak naprawdę nic nie można za to kupić, więc jedyna opcja to taka, że później może ten level zostanie. O, dobra, ale tu jest miejscóweczka, co? Aż nie można już z niej wyjść. O, po kolana w błoto wpadliśmy. Dobra. No tu musi być ryba. Będziemy pod prąd sobie ściągać. Zobaczmy. Aż spod wody to uderzymy. No, a może jednak nie musi uderzyć. To tylko mi się wydaje dobre miejsce na ryby. Rybom się nie wydaje to dobre miejsce. <laughs> T K chciał, widzowie chcieli, ryby nie chciały. No i odcinek wyszedł jaki wyszedł. O, będzie atak. Dobra, wcięta. Maluszek, bo maluszek, ale wyhaczył to naszą przynętę z daleka. Było widać, jak leci do niej. No dobra. Wypuszczamy malucha. Nie bądźmy tacy. Czekajcie, tu sobie przyjdziemy. O. Kurde, jakie drzewo. Konkret. To, a, tutaj to sobie rzucimy przez ten płot. Dobra, to było głupie. Przez ten płot nie porzucamy. Nie wiem, jak ja to wymyśliłem, ale plan był dobry generalnie, nie?
Generalnie plan, plan był dobry, to jeszcze sobie tutaj rzucimy pod tym mostem, pamiętam, chyba było całkiem spoko miejscóweczka. E, tutaj, tutaj. Nie, tutaj nie ma za bardzo jak przejść z tego co widzę. Idziemy sobie tu. Tam na koniec bym chciał się dostać. Natomiast ścieżką, tak jak jakiś parkurowiec idzie, tam skacze. O, i tutaj byśmy sobie jeszcze... Da się dalej pójść? Da się jeszcze dalej pójść. O, tutaj byśmy sobie jeszcze machnęli ze dwa razy. I na dzisiaj wystarczy, co by wam życia nie zabierać za dużo. O, dobra, pyk. Czemu nie zwijasz, mordo? Mam jakiś zaczep, którego nie widać? Eee, eee, nie wiem, co się stało. Chyba zaczep. Ale ciężko powiedzieć, bo, bo nie wiem, co się stało. Urwaliśmy, wyjęliśmy. Urwaliśmy, dobra. No to jak urwaliśmy, to damy coś innego. Zobaczmy może skuteczna na sumik czarny, nerka. A, już dobra, już wiem po co jest hajs, bo tutaj te przynęty po zerwaniu jednak kosztują. E, ta jest na okonia, ta też jest na okonia. Dobra, wyposażmy sobie to. Już na razie brało wszystko poza okoniami, nie? Cyk, dobra, nie, nie dajmy mu spaść do dna. I powinno być dobrze. Kurde, myślałem, że to jakaś ryba dziwna, a to taki liść. Mówię, ale sumisko siedzi. Znaczy, pomyślałem, a nie mówię. Mówię wam dopiero teraz. No nic, dobra. Jeszcze zobaczymy z tej strony.
No zarośnięte nieźle, ale ryb nie ma. Za bardzo. Tam lepiej nam atakowały na tej głębszej wodzie. O, o. E, przeciągnął po kamieniach. To widać doświadczenie. O ty kurde. O ty gnoju. Tutaj jakieś wariaty atakują. Dobra, jeszcze jedną, jedną sztukę jeszcze potrzebujemy. O ty. U. U, ta ładnie wygląda, ta ładnie wygląda. To może być ładna sztuka, no. Dajmy jej się trochę tutaj wyhasać. No, ten się nam łatwo nie podda. No, na spinning więcej fajnych rybek siadło niż na spławiczek. Kwestia też pewnie przynęt, nie? Tam tylko czerwony robak. Tutaj jakieś obrotóweczki, jakieś blaszki mamy, także spoko. No, idziemy za nią. Wyprowadza nas na spacer troszeczkę, no ale trudno. Czy już się zmęczyła? Możemy już ją tak po naszemu? Niekoniecznie jeszcze.
Ojejku, jejku, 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 jejku. Dobra, idziemy dalej. Mam nadzieję, że kiedyś jej się znudzi. I zacznie w naszą stronę płynąć powoli. Teraz kurde się wpieprzymy do wody po pas. Tyle będzie z tego łowienia. Wędka popłynie. Czekajcie, czekajcie, jest. Mamy ją. Ale to zrobiłem. Oglądało się czak. jedenaście kilo, ale bydle dorwaliśmy. Chodź się, panie. No to to jest kawał ryby, jedenaście kilo. Spod mostu wyciągnęliśmy byka. Podoba mi się to. Także taką rybką, moi drodzy, się tutaj żegnamy. Pięknie, pięknie to wygląda. Fishing Planet mogliby dodać takie do dużych rybek, żeby sobie takie ładne zdjęcie robić. Także tak. Kolejny odcineczek, pół godzinki. Mam nadzieję, że miło spędziliście te pół godziny. Jak, jak tak, to lajeczek, to subik i zapraszam Was jak najczęściej. Dajcie znać, co porabiacie, co tam u Was słychać, bo będzie mi bardzo miło się dowiedzieć, co u moich widzów. Wielka piątka dla Was, a my widzimy się w kolejnych rybkach. I, i, i tyle, i tyle, moi drodzy. Do zobaczyska.